Cześć, jestem Michał, mam sześć lat. Nie myślę o szkole, ani o pracy, a co dopiero o emeryturce. Za trzydzieści lat mogę wyglądać mniej więcej tak. Za sześćdziesiąt lat mogę wyglądać mniej więcej tak.
Same rachunki, same rachunki, a emeryturka cienka i znowu w tym roku nigdzie nie pojedziemy na urlop.
Jak do tego nie dopuścić? Wiem, zgłoszę się do specjalisty. Jako makler polecam moim klientom, jak zwykle, tą samą sprawdzoną metodę. Zastosujemy prosty wzór znany wszystkim studentom ekonomii. Jeżeli co godzinę będziesz odkładał jeden grosz, to pod koniec doby będziesz miał dwadzieścia cztery grosze. A na koniec roku będziesz miał osiemdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt groszy. Skorzystamy z prostego wzoru. Tu mamy future value, kapitał początkowy, stopa procentowa i, i liczba okresów. W naszym przypadku kapitał początkowy wynosi osiemdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt groszy. Tyle co rok wpłacasz na konto. Stopa procentowa to cztery procent, a liczba okresów to pięćdziesiąt dziewięć lat. To tyle zostało Ci do emeryturki. Jeżeli posłuchasz mojej rady i będziesz co godzinę odkładał jeden grosz, to jak osiągniesz emeryturkę, to będziesz miał prawie dwadzieścia tysięcy. A za to pojedziesz dookoła świata. Pojedziesz dookoła świata.